Dziś możemy mieć pewność, jak może zakończyć się impreza dla kogoś, kto zażyje świadomie lub nieświadomie substancje psychoaktywne. Chodzi przede wszystkim o tak zwaną pigułkę gwałtu, tabletkę G H B, która służy do obezwładnienia ofiary i jej seksualnego wykorzystania. Na konferencji Młodzież wobec zagrożeń strażnicy miejscy mówili o następstwach działań podobnych substancji.
Chcemy edukować młodzież, ale również osoby dorosłe, rodziców, nauczycieli, w późniejszym okresie również pracowników różnego rodzaju restauracji oraz pubów z zakresu zagrożeń związanych z szeroko rozumianym pojęciem pigułki gwałtu.
Konferencja adresowana była do dyrektorów szkół, kierowników internatów, pedagogów i nauczycieli, aby uczulali młodzież, aby bawiła się w towarzystwie sprawdzonych osób, a jeżeli poczuje się źle, poprosiła o pomoc.
Ważne jest przede wszystkim, żeby mówić o zagrożeniach, bo dopóki nie zdajemy sobie sprawy z tego, że jakieś zagrożenie istnieje, to możemy je lekceważyć. Ważne jest właśnie, żeby młodym ludziom uświadomić, jakie zagrożenie niesie, niesie niekontrolowana zabawa.
Najbardziej poważnym problemem, jeżeli chodzi o tak zwane dopalacze czy środki psychoaktywne, jest to, że są one tak łatwo dostępne.
Styl życia młodzieży w tej chwili to jest taki, że bardzo dużo weekendy, piątki, soboty spędzają w pubach. I młodzież, która chce mówić i która przychodzi, mówi, to mówi, że tak naprawdę wszystko jest dostępne, jest możliwość, jeżeli tylko ktoś chce, to, to łatwość z dostępem do, do wszystkiego jest naprawdę no, proste.
W akcję Nie trać kontroli, baw się świadomie oprócz toruńskich municypalnych włączyły się straże miejskie z Grudziądza, Inowrocławia, Chełmży, Nakła nad Notecią, Świecia i Włocławka.